Cześć moi drodzy, witam Was na kanale Video Blog Tech. Po moim urlopie, po mojej krótkiej 10-dniowej przerwie wracam do Was, moi kochani. Już się doczekać nie mogłem, ale już jestem i zgodnie z obietnicą, którą złożyłem Wam na którymś z moich live'ów, dzisiaj zbudujemy razem bardzo energooszczędny komputer do pracy, do grania, do codziennych zastosowań, ale też możecie go użyć w przyszłości do jakichś bardziej profesjonalnych zastosowań, jak montaż filmów, praca z grafiką i tak dalej, i tak dalej. Taki bardzo uniwersalny komputer, który jednocześnie będzie bardzo oszczędny pod względem poboru mocy, bo tak naprawdę od lipca mamy dosyć, przynajmniej ja mam dosyć radykalną zmianę w cenach energii elektrycznej. U mnie w firmie energia podrożała o 100%. Więc ten komputer to nie jest tylko pokazowy komputer, nie będzie tylko pokazowym komputerem, ale to będzie komputer, który ja będę również używać właśnie z powodu tego, że bardzo mało pobiera mocy. Zapraszam. Nie potrzebujemy dużej obudowy, nie potrzebujemy Big Towera, nawet nie potrzebujemy Midi Towera, więc postanowiłem, że wykorzystam obudowę, którą przysłał do mnie Cooler Master. Przysłał ją na test, ale tak naprawdę nie będzie to taki suchy, zwykły test, tylko tak jak Wam powiedziałem, będziemy w niej budowali komputer. Jest to qube 500. Zobaczcie, w jakim śmiesznym pudełku do nas przyjeżdża, bo jest to obudowa typu DIY, czyli zrób to sam. Jest ona rozłożona na części. Cooler Master robi to z powodów ekologicznych, przynajmniej tak tłumaczą na swojej stronie, żeby, nie wiem, oszczędzić karton, oszczędzić miejsce, oszczędzić wypełnienie. Nie wiem dlaczego, ale przyjeżdża do nas w takim opakowaniu i za chwileczkę ją sobie zbudujemy. Wy zobaczycie to w timelapsie, żeby Was nie zajmować tutaj za dużo czasu. Ewentualnie na końcu powiem o jakichś niuansach dotyczących ewentualnej na przykład budowy, a później montażu w tym pozostałych komponentów. Obudowę za chwileczkę zobaczycie, jak wygląda już cała złożona, natomiast chcę Wam pokazać, co będzie sercem komputera, czyli co będzie platformą, co będzie podstawą tego komputera. Jest to płyta główna na chipsecie B od firmy ASRock, ale tutaj może być oczywiście obojętne, jaka płyta główna. Ja Wam zalinkuję w koszyku troszeczkę inny zestaw, bo tej płyty głównej chyba aktualnie nie ma w sprzedaży. Natomiast wystarczy na chipsecie B, bo procesor tutaj obsadzamy Ryzena 7 8700G, czyli procesor z wbudowanym APU, który daje sobie całkiem nieźle radę w grach. Jest to APU, prędkość tego APU, czyli tego wbudowanego, zintegrowanego układu graficznego, Jest porównywalna mniej więcej do RX 570 karty graficznej od firmy AMD, które kiedyś były na rynku, były sprzedawane, były popularne. Jest w niektórych grach troszeczkę słabszy, a w niektórych o wiele mocniejszy. Więc spokojnie wszystkie najnowsze tytuły w rozdzielczości Full HD ten procesor z tym APU nam obsłuży. Oczywiście nie na ultra detalach, no ale jak zwykle coś za coś, jak chcemy, żeby nam komputer mało prądu pobierał, no to musimy troszeczkę słabsze te komponenty założyć. Natomiast sam procesor, jego wydajność jest bardzo dobra, wystarczy do pracy amatorskiej, nawet takiej, nawet w półprofesjonalnej, można tak powiedzieć. Dysk 2 terabajtowy NVMe Viper VPN 100, mój dysk testowy, na którym już mam gry, więc sobie też sprawdzimy wydajność tego sprzętu i pobór mocy też będziemy sprawdzać. RAM 32 GB, 6000 MHz, CL30. Pamiętajcie, że ważny jest szybki RAM do APU, więc tutaj 6000 to jest mus, powyżej to jest różnie, bo AMD nie lubi pracować z pamięciami, za bardzo nie lubi pracować z pamięciami, z większością pamięci powyżej 6000 MHz. Natomiast chłodzenie tutaj wystarczyłoby boksowe, tak naprawdę, które jest dodawane w komplecie z tym 8700G, ale moi drodzy, do mnie też przyjechało takie AIO dosyć tanie, fajne, ładne i kolorystycznie pasujące do płyty głównej od Cooler Mastera, więc ja je Wam też pokażę. 280 mm. Ono wchodzi do tej obudowy bez problemu. A nie wiem, czy wiecie, ale te 8700G nie są najchłodniejsze, ponieważ tutaj AMD troszeczkę przyoszczędziło i nie dało lutowanego IHS-a. Pod spodem jest pasta termoprzewodząca, więc możliwe, że w którymś z następnych odcinków będziemy skalpować tego 8700G i sprawdzimy, o ile spadną temperatury i czy jest to w ogóle opłacalne, ale to temat na kolejny, jeden z kolejnych odcinków serwisowych bądź też warsztatowych. Na razie skupmy się na tym komputerze, więc tutaj pokazałem Wam bazę, na czym to będzie polegało. Nie ma zewnętrznej karty graficznej. Będziemy bazowali na tym energooszczędnym i dosyć wydajnym procesorze z wydajną, jak na swoją półkę, kartą graficzną, wbudowaną kartą graficzną.
Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up like no one before.
A to jest 240, a nie 280, przepraszam za dezinformację na początku, ale wydawało mi się, że miała być 280, a przyjechała 240. Nieważne, w każdym razie, że model jest nowszym odzwierciedleniem tego IO, który ja używam na swoim 7800X3D. Z powodzeniem chłodzi go bez problemu przy bardzo skręconych wentylatorach, więc 240 i tak spokojnie wystarczy do tego procesora jeszcze z zapasem, więc też wentylatory tutaj będzie można skręcić tak, żeby pracowały tylko ledwo, ledwo i żeby nie było praktycznie słyszalne. Tu jest jeszcze dodatkowy brakiet, jakbyśmy chcieli zamontować sobie jeszcze jeden radiator do 280 mm, na górze 280 mm i na dole jeszcze 280 mm, więc można zrobić małego customa bardzo fajnego w tej obudowie, jakby ktoś sobie życzył. Ewentualnie to IO zamontować tutaj z boku i wtedy nie korzystamy z szyby panelu szklanego, przekładamy ją na tylną stronę, a tylny panel z otworami zakładamy wtedy tutaj, żeby był dolot albo wylot w zależności od tego, jak sobie to ustawimy. Ja nie będę z tego korzystać, więc sobie to ściągam, jest mi to zupełnie niepotrzebne. Kabelki zaraz będę wszystkie spinać. Jest USB-C w obudowie, ale moja płyta główna nie ma wejścia na USB-C, bo jest to budżetowa płyta główna, więc nie podpinam, bo nie mam gdzie. I tak naprawdę pozostało spiąć, tylko no podepnę to RGB, bo jest tak naprawdę. W sensie jest, że no, na IO jest, więc będzie się świeciło. Oczywiście Wy możecie sobie wybrać w ogóle zestaw blackouta, czyli w ogóle nie świecący się. Jak komuś przeszkadza właśnie, nawet nie chce mieć szyby z boku, to można te panele serwisowe zamienić z szybą, a szybę dać na przykład od strony ściany, czy od strony, z której nie będzie widoczne to na naszym komputerze i wtedy będziemy mieli pięknie zakryty cały komputer bez szyby, bez szkła, bez żadnych świecidełek widocznych w środku. Kablologą się nie przejmujcie, bo jest pospinane to tylko tak, o, żeby było pospinane. Co prawda myślę, że i tak w miarę sensownie, bo nic tu nie wystaje, spokojnie ta boczna blacha nam tutaj się zamknie. Natomiast chcę Wam pokazać, tutaj jest dużo miejsca, tak jak Wam powiedziałem, do montażu i dysków 2,5 calowych, i 3,5 calowych na brakietach, i do montażu rezerwuaru z pompą, tylko od drugiej strony, ale tutaj to jest dobrze widoczne, zarówno tutaj, jak i tutaj można to przymocować. Można jeszcze zasilacz przesuwać góra, dół, można sobie to kustomizować i tak naprawdę wszystkie panele, górny, przedni, są wymienialne. Można sobie zamówić w innym kolorze na przykład i sobie wsadzić to kolorystycznie pasujące nam do naszego komputera. Tu są takie gumki z boku, które można wyjąć, które też można dokupić ewentualnie i one też pasują w każdy z tych otworów. To są gumki, które trzymają kable, więc na przykład można sobie wpiąć na przedni panel taką gumkę i sprawić, że kabelek na przykład od naszych słuchawek nie będzie nam dyndał brzydko, tylko sobie pójdzie właśnie tym uchwytem. Można przełożyć na tą stronę, na tamtą stronę, można je dokupić. Jest w tej obudowie naprawdę masa rzeczy do zmiany. Dodatkowo można sobie, Cooler Master to udostępnia, tutaj nawet podaje QR kod w swojej instrukcji obsługi.
Do szablonów, projektów wydruku akcesoriów na drukarce 3D, więc można sobie pobrać i wydrukować u siebie albo w firmie, która takie usługi świadczy. Jakieś różnorodne uchwyty, nawet cokolwiek można na słuchawki, na doniczkę na przykład do kwiatków, tak reklamują na zdjęciu na swojej stronie internetowej. Więc naprawdę kustomizacji można w tej obudowie wykonać sporo. Oprócz tego można cały środek odwrócić, zrobić flipa, tak żeby był środek odwrócony do góry nogami, jeżeli komuś to bardziej pasuje, bo komputer stoi z drugiej strony. Można też, moi drodzy, kartę jest załączony w komplecie bracket, kartę graficzną, jakbyśmy zakładali zewnętrzną, umieścić w pionie, też nie ma z tym żadnego problemu. Karty graficzne mieszczą się tutaj aż do 360 mm, więc pełnowymiarowe GPU nam wchodzą. Chłodzenie powietrzne, jakbyśmy chcieli tutaj zamocować, zamiast AIO założony procesor do 173 albo 6 mm, czyli też potężne wieże chłodnicze można tutaj wsadzić bez większego problemu. Zasilacz, ja dałem SFX-a od Cooler Mastera, bo akurat taki miałem, to jest mój prywatny zasilacz, który używam właśnie do różnych takich małych buildów, ale tu też mieści się pełnowymiarowy zasilacz ATX-owy, więc też można sobie normalnych wymiarów zasilacz ATX-owy wsadzić, jeżeli mamy, nie musimy kupować specjalnie. Do tej obudowy można go wykorzystać. On ma różne wysokości montażu, można sobie na takich zapadkach przekładać to, w zależności od tego, czy jest AIO, czy nie ma AIO, czy chcemy niżej, czy wyżej, czy jest gruba karta graficzna, czy nie, czy jest duży zasilacz, czy jest mały zasilacz. Płyty EATX-owe, jak Wam powiedziałem na wstępie, też się mieszczą. One nie mają mocowań, ale mieszczą się i można spokojnie EATX tutaj wsadzić. Szczególnie, że ten system okablowania tutaj tych otworów, przelotek jest naprawdę dosyć bardzo rozbudowany i można tutaj zrobić naprawdę bardzo rozbudowanego customa w relatywnie niewielkiej obudowie, bo jej wymiary, tutaj wezmę ściągę, żeby Was nie okłamać, to jest 406 na 231 na 415 mm. Więc nie jest to midi tower, jest to mini tower. Tak, mini tower, tak bym to nazwał, bo nie jest to taki typowy cube, chociaż to cube też jest, bo cube są szersze. Miejsca na montaż kablologii jest naprawdę sporo, więc tutaj nam tego nie zabraknie. Można kontrolery dodatkowe do RGB albo do wentylatorów, jak potrzebujemy, zamocować, przykleić, gdzieś przyczepić. Nie ma z tym żadnego problemu. Tu naprawdę jest sporo miejsca na nasze kable z 2,5 cm spokojnie głębokości tutaj, żeby to wszystko tutaj umieścić. Dobra, komputer mamy zbudowany, moi drodzy, więc teraz tak naprawdę, tak, wentylator mi wieje, ale bez tego nie jestem w stanie wytrzymać. Tutaj sorry za hałas, za szum. Więc tak naprawdę możemy to dokończyć, czyli założyć boczne panele i to uruchomić. Komputer działa, uruchomił się, oczywiście skonfigurowałem go. Jak widzicie, jest stres test karty graficznej, czyli APU w tym momencie. Tutaj widzicie, ile prądu, jaki jest pobór mocy, ja Wam to przybliżę. Aktualny pobór mocy przy stres teście karty graficznej.
Około 100-120 W maksymalnie pobiera cała platforma, czyli cały komputer z płytą główną IO i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przy stres teście karty graficznej, gdzie jakbyśmy założyli na przykład RX 570, to by tutaj wynik był powyżej 200 W, czyli ponad dwa razy więcej, bo one pobierały sporo, a wydajność byłaby praktycznie taka sama. To przy stresie karty graficznej, natomiast przejdźmy do gier, bo tutaj będzie podobnie, ale nie do końca. Zaczniemy od Cyberpunka 2077, moi drodzy. Ustawienia graficzne już Wam je pokażę tak na szybko. Ustawienia, grafika niskie z włączonym Fidelity FX Super Resolution w trybie automatycznym i tak naprawdę nic więcej. To, co gra ustawia po włączeniu niskich, to zostawiam, nic więcej nie robię. Klatki nie są zablokowane, VSync nie jest włączony, Full HD i po lewej na górze macie średnie 59-58 FPS-ów. Myślę, że bardzo sensownie jak na APU, jak na wbudowane APU, prawie 60 FPS-ów, Full HD, a grafika jest nawet nadal ładna i nadal robi wrażenie. Także tutaj się do tego tutaj nie mogę doczepić. Jak wejdziemy na przykład do... Powinno być więcej FPS-ów w takiej lokacji, 60 FPS-ów jest, proszę bardzo, 62 FPS-y. Tu nam spada i cały czas te klatki, jak widzicie, utrzymują się w granicach 60. W ciemnych lokacjach, gdzieś tam w podziemiach, gdzie jest mniej rzeczy, gdzie mniej rzeczy ma do opracowania karta graficzna. Zobaczymy, jak będzie, jak będziemy, powalczymy trochę. Bo również 60 FPS-ów, nie ma żadnego z tym problemu. A to ręka odpadła, myślałem, że karabin. Więc uważam, że całkiem sensownie. 55, 53 FPS-y. Bardzo ładnie, bardzo ładnie w Cyberpunku. Uważam, że spokojnie można grać, nawet w bardziej dynamicznych scenach walki. Ta karta graficzna w tych ustawieniach z tym komputerkiem da sobie spokojnie radę. To teraz zobaczmy, jak wygląda, ile FPS-ów ma Wiedźmin Trójka w najbardziej wymagającej lokacji, czyli w lesie. Ładnie to wygląda? Nadal według mnie ładnie to wygląda, a nie jest włączone śledzenie promieni. Jakie mamy opcje ustawień? Wideo, grafika, ustawione na niskie z FSR 2 włączonym. Nic poza tym. Później jest już na auto. Wszystko to sobie gra ustawi. Jeszcze tylko wyświetlanie. Full HD. Liczba klatek na sekundę nieograniczona. I zobaczymy, jak to w lesie wygląda. Koło 40 FPS-ów myślę, że można liczyć. Dropów nie ma, nie spadają nam te klatki. Czy jest to płynne? To zależy, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, bo jak do 240 FPS-ów, to powiecie, że nie jest to płynne. Ale jak gracie w 60 klatkach na sekundę, to zaufajcie mi, że będzie ok. Naprawdę będzie ok. I Będziecie mogli spokojnie pograć, również w Wiedźminie Full HD. Dobrze, ale zaraz jeszcze Wam pokażę, ile prądu to pobiera podczas właśnie rozgrywki. Zobacz, zostawmy sobie tą grę włączoną, przesuńmy sobie kamerę i mamy 127 watów. Zobaczcie, jest gra włączona, ja sobie ruszam cały czas myszką. 129, 130 watów niecałe. Cały komputer, bez monitora oczywiście, pod obciążeniem w grze. Uważam, że spoko wynik i ciężki do osiągnięcia z taką wydajnością na jakimkolwiek innym sprzęcie z zewnętrzną kartą graficzną, bo sama karta graficzna, jak nawet wsadzicie jakiegoś, nie wiem, GTX 1050 Ti, który notabene jest słabszy od tego APU, to on będzie Wam pobierał jakieś 70 watów plus cała reszta platformy, więc wyjdzie jakieś 160-180 watów, a będzie mniej FPS-ów. Jak wsadzicie RX 6600, które jest mocniejszą kartą graficzną niż to wbudowane APU, to owszem, będzie tych klatek więcej, natomiast będzie pobór mocy też większy o jakieś 150 watów, więc już przekroczymy grubo 200, będziemy się zbliżali, no około 200-240 watów, czyli o ponad 100 watów przekroczymy pobór mocy, który mamy w tym momencie. Więc wszystko zależy tak naprawdę od tego, czego oczekujecie, ale jeżeli planujecie, wystarczy Wam te 60-40 FPS-ów w grach AAA na ustawieniach niskich, a potrzebujecie komputera faktycznie energooszczędnego do wszystkiego, nie tylko do pogrania, lub gracie w starsze gry, gdzie w ogóle to będzie się zachowało bardzo dobrze, bądź też w gry typu na przykład World of Tanks albo World of Warships, gdzie te gry nie są na tyle wymagające, że potrzeba dedykowanej mocnej karty graficznej, to myślę, że spokojnie nam to wystarczy. Jeszcze włączmy jedną grę, do której często lubię wracać i którą darzę dużą sympatią. Mount and Blade Bannerlord, gra, do której lubię wracać, która jest źle zoptymalizowana, która potrafi wycisnąć naprawdę sporo z naszego sprzętu, pomimo tego, że nie oferuje jakichś bardzo wielkich wodotrysków gamingowych a propos wizualizacji. Więc może jakąś bitwę nam się uda stoczyć tutaj, żeby pokazać Wam, ile będzie FPS-u, bo na mapie jest 56 i mam ustawienia maksymalne graficzne włączone. Około 45-40 FPS-ów, jak widać w bitwie, przy bardzo dużej liczbie wojska, które mamy na ekranie, przy ustawieniach maksymalnych wyświetlania jakości gry 60 FPS-ów. Teraz jak odwrócimy się, będzie mniej. Jak, o Jezus, drzewo. Jak popatrzymy znowu do przodu, gdzie jest bardziej pustej przestrzeni, nie muszę renderować, no to jest więcej tych FPS-ów. Zobaczmy przy samej bitwie. 40, spokojnie, można grać. Można grać bez jakiegoś niebezpieczeństwa, że gra nam będzie bardzo mocno dropiła klatkami. Zresztą możecie zauważyć, frame rate jest dobry, znaczy poprawny w sensie, że nie spada. Są wzrosty tego frame rate'u, jak popatrzymy w otwartą przestrzeń, gra nie ma co renderować, tu mamy 70 FPS-ów na ekranie, a jak wrócimy do naszego wojska, no to te klatki spadają, ale spadają do sensownego poziomu. Jeżeli zmniejszymy te ustawienia graficzne, bo tak naprawdę one niewiele wnoszą oprócz samej nazwy, nie ma dużej różnicy pomiędzy jakością, pomiędzy high settings, tak jak jest teraz, a niższymi ustawieniami graficznymi, to spokojnie myślę o 28 FPS-ów, ok. To spokojnie myślę, że możemy sobie ustawić to, poczekajcie. No i na medium mamy teraz, jak wrócimy do swoich, 60 stałych. Jak już wjedziemy między wojsko, jest co renderować. No 50-60 FPS-ów, czyli skoczyło nam jakieś do 20 FPS-ów więcej mamy, a jak widzicie, jakościowo tak się praktycznie nie różni od tego, co było tak naprawdę wcześniej, więc spokojnie można tutaj zejść z ustawieniami graficznymi. I jak najbardziej ten procesor sprawdzi się również w takich starszych grach, źle zoptymalizowanych, które jednak cieszą się dużym sentymentem wśród większości graczy, większości też moich widzów. Myślę, że też sporo z Was gra albo grało w Bannerlorda. Jeżeli tak, to możecie mi dać w komentarzach, kto ewentualnie jeszcze czasem wraca do tej gry, tak jak na przykład ja. A ile prądu nam pobiera? Tyle samo co wcześniej, moi drodzy. Praktycznie 137 watów. Cały komputer. Oczywiście bez monitora, ale o tym porozmawiamy sobie za chwileczkę. Cinebench R23 to jest wielordzeniowy, pobór mocy niecałe 140 watów. Cała platforma oczywiście bez monitora, moi drodzy, to też trzeba mieć na uwadze, bo monitor też swoje potrafi pobrać w zależności jaki mamy, ale chcę Wam pokazać, jaka jest wydajność wielowątkowa tego procesora, żeby pokazać Wam, że procesor można również używać nie tylko do grania, nie tylko do rozrywki, ale też do pracy w montażu filmów, do pracy z grafiką, do obliczeń, do pracy biurowych. Bardzo, bardzo, moi drodzy, uniwersalny procesor, który osiąga ponad 17 tysięcy punktów, więc uważam, że bardzo, bardzo ciekawy i bardzo dobry wynik. Jest szybszy od Threadrippera 1950X 16-rdzeniowego o ponad 1000 punktów, więc myślę, że to bardzo dobry wynik, moi drodzy. A porównując na przykład do pierwszego Ryzena 1700X, jest szybszy o prawie 9000 punktów, czyli o prawie 50%. To teraz sprawdźmy jeszcze, ile pobiera nam na pulpicie tak naprawdę bez szukania aktualizacji w tle, czyli tak jak wyświetlamy. Ryzeny tak faktycznie pobierają więcej niż Intel. Intel podobny, na przykład z generacji, nie wiem, 14400H miałby jakieś, nie wiem, 28-30 watów ta platforma by pobrała w spoczynku. Tu jest 15 watów więcej, ale to tak naprawdę jest niewiele. Natomiast Windows nigdy nie śpi, Windows zawsze żyje. Jeżeli nawet nam się wydaje, że Zostawiamy pulpit sam włączony i idziemy sobie zrobić kawę albo zjeść obiad, to tak naprawdę za chwilę Windows będzie coś w tle robił i obciążał nasz procesor, na przykład indeksując pliki, sprawdzając aktualizacje i robiąc to w tle, co zużywa zasoby procesora, moi drodzy. Nie myślcie, że nie, bo wielu mnie pyta, na przykład mam Ryzena i temperatury są wysokie w spoczynku. No i będą wysokie, tutaj w spoczynku też tych temperatur niskich nie ma na tym 8700G. Również dlatego, że jak Wam powiedziałem wcześniej, ten procesor nie ma lutowanego IHS-a, on ma pastę termoprzewodzącą, jego temperatury teraz w spoczynku około 40 do 46 stopni w piku, na chłodzeniu wodnym 240 mm. Więc nie jest to niska temperatura, ale jest to normalna jak najbardziej temperatura dla tych Ryzenów. Pokażę Wam jeszcze, jak bardzo grzeje się ten Ryzen. Włączmy jeszcze Cinebencha. Jak bardzo grzeje się ten Ryzen na tym chłodzeniu AIO, ponieważ to jest też dosyć ciekawa sprawa. Tutaj możecie zaobserwować temperatury, bądźcie uważni i czujni. Grzeje się dosyć mocno, na 240 ma ponad 83 stopnie i ta temperatura rośnie. Nie jest to mało. Sam procesor pobiera nam pakiet, pobiera nam 88 watów mniej więcej. Cała platforma 138 watów, czyli płyta główna pamięci, pompa, wentylator i tak dalej, i tak dalej. Cała ta reszta, która nam tutaj dochodzi. I ten procesor się grzeje na 240. Więc można dać duże chłodzenie powietrzne, ale dobrze jest, byłoby, nie wszyscy się pewnie na to zgodzą i będą chcieli, bo procesor na gwarancji, ale oskalpować te procesory i ja to, jak Wam powiedziałem też wcześniej, postaram się to zrobić, przygotować to na jakiś tam któryś kolejny techniczny odcinek i zobaczymy, jaka wtedy będzie temperatura po oskalpowaniu i położeniu ciekłego metalu pod IHS tego Ryzena 8700G. 86 niecałych stopni Celsjusza na chłodzeniu cieczą, to uważam, że jest to dosyć wysoki wynik, jak na procesor, który nam boostuje do 5200 MHz, a ma tych rdzeni 8. Chłodno nie jest. Tutaj przyoszczędzili, niestety dali pastę zamiast luta i niestety niewiele na to poradzimy oprócz oskalpowania tego procesora. Moi drodzy, myślę, że taki komputer zbudowany na bazie Ryzena 8700G to jest bardzo fajny pomysł, jeżeli ktoś nie jest maniakiem 240 FPS-ów i grafiki ultra w każdej grze AAA. Jeżeli ktoś gra okazjonalnie, w weekendy, bo pracuje, bo nie ma czasu, a czasami po prostu potrzebuje się oderwać od rzeczywistości i w coś pograć, nie musi naprawdę wydawać tysięcy złotych, 5, 6, 8, 10 tysięcy złotych i więcej na gamingowy komputer, którego będzie używał w 4 dni w miesiącu i to po 2 albo 3 godziny, albo nawet mniej. Wystarczy taki komputer, koszyk do Morele.net z częściami nie dokładnie tymi, Ponieważ część z tych podzespołów to są moje podzespoły, które miałem, po prostu skompletowałem to, co miałem. Procesor kupiłem specjalnie pod ten test, ale on zostaje u mnie, bo lubię te procesory, szczególnie że teraz zdecydowanie spadły ceny, bo jak pojawiły się na premierę 8700G, były totalnie nieopłacalne, kosztowały 1600 zł i to w ogóle był bezsens. Natomiast teraz można kupić za 1200 zł około i to już jest w miarę sensowna cena za procesor z tak mocną, można powiedzieć, zintegrowaną kartą graficzną, na której pogracie w każdą grę. Jak widzieliście, skoro Wiedźmin i Cyberpunk odpaliły i tych FPS-ów było jak na APU sporo, to myślę, że całkiem sensownie jest to wycenione. Do tego płyta główna na chipsecie B, niekoniecznie ten BioStar, bo ten BioStar nie chce pracować z pamięciami, które wcześniej tutaj chciałem wsadzić, które Wam pokazywałem. Musiałem wsadzić moje Corsairy przetestowane 6000 MHz CL30 i na tych pamięciach pracuję bez problemu, jak również wyniki FPS pod względem wydajności w grach są bardzo dobre. To taka pamięć jest optymalna. Powyżej 6000 MHz dużo Ryzenów lubi nie pracować stabilnie albo w ogóle się nie uruchamiać. To zależy od kontrolera pamięci, który jest w procesorze, a w każdym jest inny, bo to jest loteria silikonowa, tak samo jak z możliwością podkręcania kiedyś Inteli i od płyty głównej. Im lepsza płyta główna, tym większe szanse, że szybsza pamięć pójdzie, ale z drugiej strony mija się to troszeczkę z celem takiego w miarę budżetowego i energochłonnego, energooszczędnego komputera do domu, który w stresie pobierze 130 watów. To tyle, co GTX 1060 sam, a gdzie cała reszta komputera. Wydajność jest praktycznie identyczna. Obudowa też bardzo ciekawa, specjalnie, tak jak Wam powiedziałem, chciałem ją też zademonstrować w tym programie, w tym filmie, pokazać tego Cooler Mastera na qube 500, który ma milion możliwości konfiguracji z obróceniem całości w środku, z odwróceniem paneli. Bardzo fajna obudowa. Też niedroga obudowa, pomimo tego, że jest wykonana naprawdę solidnie i te blachy są bardzo solidne, bardzo grube, nic tutaj się nie ugina. Ona kosztuje 400 zł z groszami. Też ją w koszyku razem z zestawem znajdziecie, więc zdecydowanie polecam. Jest w wersji białej i wersji różnokolorowej. Możecie też sobie powybierać jakieś różne kolory paneli tych zewnętrznych, jakbyście chcieli sobie taką małą <clears throat> choinkę zrobić w domu. Można, można, czemu nie? I resztę podzespołów może niekoniecznie, na przykład dysk ten, który ja używałem, bo to jest dysk 2-terabajtowy, czasami nam 1 terabajt wystarczy, poza tym on jest nie najnowszym dyskiem, a jest nadal kosmicznie drogi, więc coś sensowniejszego Wam wrzucę. A jest akurat ok, to jest Liquid 240 Core White, jest też w kolorze czarnym, Cooler Mastera z bardzo prostym mocowaniem na gotowych punktach montażowych na płycie głównej pod AM5, nie trzeba żadnych brakietów, po prostu przykręcamy je dwoma śrubkami na górze i na dole i jest zamontowane. Bardzo fajna sprawa.
Z RGB tu akurat ustawiono niebieskie, ale możecie sobie zmienić wszystkie kolory tęczy, jakie chcecie, jak jest taka potrzeba. No i zasilacz. Zasilacz może być zwykły ATX-owy, nie musi być SFX, tak jak tutaj, albo LSFX, bo to troszeczkę większa wersja. Ja mam tego malutkiego naprawdę SFX-a, który całkowicie wystarcza, ale jakby ktoś chciał jednak taki mały zasilacz, to Wam go w koszyku umieściłem. Także w koszyku będzie taki dopracowany, dopicowany już zestawik gotowy do zamówienia w Morele.net, jeżeli chcecie, albo złożyć sobie sami, albo przysłać do mnie na montaż, to Wam go w dobrej cenie promocyjnej mogę zbudować. Jeszcze jedna rzecz, moi drodzy, monitory. Im więcej megaherców, im większa matryca, im jaśniejsza matryca, tym większy pobór mocy. Tak to generalnie wygląda. Jeżeli mamy ustawione jasne tło pulpitu, pobiera nam więcej prądu z gniazdka. Jeżeli mamy ciemne tło pulpitu, pobiera nam mniej mocy z gniazdka. Jeżeli gramy w gry, w których wszystko jest jasne i tak dalej, to te kilkanaście watów więcej nam monitor weźmie. Mówię bardzo ogólnie, bo są monitory takie jak ten, na którym pokazywałem Wam, który jest tak naprawdę najprostszym 60-hercowym biurowym monitorem nieprzeznaczonym do grania, bez żadnych technologii gamingowych wbudowanych. I on pobiera około 35 watów przy jasnym ekranie maksymalnie z gniazdka. Jeżeli komuś zależy właśnie na tym, żeby również jego monitor był bardzo energooszczędny, to popatrzcie na tabelki, zanim kupicie monitor, ile on pobiera mocy. Bo gamingowe monitory pobierają średnio od 60 watów w górę, nawet 100, 130 z włączonym HDR-em, z jasnością 1000 nit, no może przesadziłem, ale z jasnością ustawioną na maksa, czy też bardzo jasnymi scenami, bardzo duża matryca. Naprawdę te monitory potrafią pobrać spokojnie ponad 100 watów z gniazdka, czyli drugie tyle, ile pobiera nasz komputer. Więc jeżeli nie jesteście zapalonymi graczami, a zakładam, że nie, bo kupujecie taki energooszczędny komputer, to monitor też powinien być energooszczędny, żeby ten rachunek nie został, żeby ta cały sens tej operacji kupowania energooszczędnego komputera nie został zaprzepaszczony przez strasznie żrejący moc monitor, więc o tym też musicie pamiętać. Dajcie mi znać, co myślicie o tym zestawie, czy spasowałby Wam, bo jego cena, zobaczcie w koszyku, jest naprawdę dobra jak na wydajność i energooszczędność, którą oferuje. Dajcie mi znać, czy byście byli zainteresowani na przykład takim komputerkiem, albo na przykład czy macie jakieś swoje inne pomysły na energooszczędny komputer. Natomiast ten troszkę poprzekładam, bo pamięć potrzebuję do swojego testbencha, tutaj inną założę i inny też dysk będzie, bo to jest mój dysk testowy z programami, z grami, na którym testuję. Na pewno sobie zostawię. Poleci do mojego mieszkania małą klawiaturą, małą myszką, nie będę musiał notebooka sobie w weekendy organizować, przynosić z pracy i uruchamiać. Będę mógł sobie włączyć w każdej chwili komputer, a jest niewielki tak naprawdę, więc żona myślę, że nie będzie bardzo na mnie krzyczeć. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!